Kingdom Come, Kingdom Dom. dwanaście groszy bito ręcznie. Wepszo knedlo zelo, do czego zresztą gorąco zachęcam. To jest sfermentowany Zygmunt Luksemburski, organy Jana Dudka, który był Żydem. Trzeba wypić, kurwa. Piweńko, gdzie sięgała moja pała, była pieczona kaka, po niej będzie raka, czyli odchody. Szczęśliwy jestem. Opanierowany niezwykle pięknie usmażony sztandar. Kiedy bawicie w Kutnej Horze,
Zawsze pomoże.
który wystąpił w tym miejscu, w owej sali,
Filmie ze słoikiem.
przed czeską szlachtą. Cystersi zrobili jedną bardzo ważną rzecz. Dostali wpierdol pod Pragą od głowy. To jest pan To jest czeska szlachta, a to jest
Paweł, no kur...
Kutna Hora jest naszym celem.
Jezus Maria Życki.
Ja spierdalam.
Jesteśmy mniej więcej Tam mamy z kolei bakcyla.
Dupie!
Jestem Sedem Jezus.
Mamy coś jeszcze.
Najebane w tym łbie?
Ała, się jebłem.
Słyszycie ów dźwięk? Zalewają nas. Kurwa. E Kingdom Come.